Położona w południowo-wschodniej części powiatu tarnowskiego, dwadzieścia pięć kilometrów od Tarnowa, gmina Ryglice to prawdziwa oaza spokoju, zielonych krajobrazów i bogatej historii. Obejmująca malownicze doliny i wzgórza, gmina kusi nie tylko nieskazitelnym powietrzem, ale również wspaniałymi panoramami. Historia Ryglic kryje się w zabytkowych dworach, kościołach, licznych kapliczkach, cmentarzach z czasów pierwszej wojny światowej. Wśród nich wyróżnia się najstarszy w Małopolsce drewniany spichlerz dworski z tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego roku. Na terenie gminy znajdują się także godne odwiedzenia pomniki przyrody. Każdy z tych miejsc historycznych opowiada własną historię, przenosząc zwiedzających w inny czas i miejsce.